Dzień dobry, Szymon Wolf. Zapraszam na program Druga Kawa. Dziś naszym gościem jest Mateusz Pampuch, medalista w kulturystyce, fitness, brązowy medalista świata. Trzeba to podkreślić. Witam bardzo serdecznie.
Witam, witam.
Brąz udało się zdobyć. Kiedy będzie złoto?
O, miejmy nadzieję jesienią tego roku. Będę robił wszystko, żeby to zrobić. No ale zobaczymy, jak tutaj wyjdzie nam okres masowy. Tak? Ja chcę wyjść w lepszej formie, lepiej się zaprezentować, lepiej pozować, lepiej się uśmiechać, <laughs> być mocniej dociętym. Także no zobaczymy, jak to wyjdzie po okresie masowym, jak ta sylwetka będzie wyglądać. Nie?
Powiem tak, mam takie dwa obrazy kulturystyki. Pierwszy obraz to jest obraz mocno zbrązowiałych panów, wyżyłowanych, którzy stoją w takich mocno obcisłych slipkach, prezentując i wdzięcząc się na scenie. Drugi obraz to jest Mariusz Pudzianowski, kulturysta, strongman, który na swoich barkach niejedną ciężarówkę przepchnął. I zawsze zastanawiałem się, co skłania ludzi do tego, żeby zajmowali się tym sportem. No bo piłka nożna, koszykówka, no nawet siatkówka to są jakieś pieniądze. Mniejsze, większe pieniądze, sława i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
O kulturystach słyszy się bardzo rzadko, więc pytanie, co zdecydowało, że Mateusz Pampuch sobie wstał i pomyślał, kurczę, może bym tą rzeźbę zrobił i ją zaprezentował, pokazał. Jak zaczęła się twoja przygoda z...
Tak, przygoda. O, jak zawsze, przeważnie, jak słyszę od i tam znajomych ze sceny, piłka nożna była pierwsza, nie? U mnie też to było. I to nawet na niezłym poziomie. Byłem naprawdę dobry w piłkę, tylko że problemy z kolanami się odezwały. I gdzieś już no, jeden trening odpuszczony, drugi, mecz następny odpuszczony. I jakoś tak wtedy, w tej przerwie od piłki była pierwsza wizyta na siłowni, bo trzeba było coś też robić, tak? No, po prostu lubiłem aktywność fizyczną i nie wyobrażałem sobie gdzieś tam, żeby po prostu w domu leżeć, nic nie robić, tak? Także pierwsza wizyta na siłowni 2014-15 rok, początek 2015 chyba to było. I co wcześniej jeszcze właśnie Mariusz Pudzianowski, tak? To były też czasy jeszcze wcześniej, gdzie ja no, oglądałem go nałogowo wtedy, nie? Z rana jeszcze na TVN-ie, w Strongmanach.
Mariusz Dymek tam był, Mariusz Pudzianowski, już nie pamiętam, no ale Mariusz Pudzianowski, który w kulach był drugi.
Tak, tak, tak. <laughs> No, ale właśnie to mi też dało taki bodziec, po prostu lubiłem taką rozbudowaną sylwetkę, nie? Myślałem, no jak się piłka kiedyś zakończy, to ta siłownia będzie na pewno. I tak mnie to wkręciło, że nawet jak już kolana przestały boleć, to już nie chciałem wracać do tej piłki, bo po prostu ja na siłowni widziałem już efekty, nie? Jak to u takiej osoby, która chodzi pierwszy raz, te efekty są jeszcze szybsze, nie? Tym bardziej jak się ta osoba przykłada.
Mhm.
No ja siedziałem po 3 godziny na siłowni, no zaliczałem każdą maszynę, nie? Gdzieś to trochę głupota teraz, jak patrzę, jak to kiedyś wyglądało, no ale taki byłem zawzięty i <laughs> tak to szło, nie?
Twoje pierwsze wizyty na siłowni to były, że tak powiem, taka samotna próba zmierzenia się z ciężarami, czy miałeś już jakiegoś trenera, który mówił, ile weźmiesz na klatę, pokaż mi, na co cię stać?
Nie, właśnie ja sam wszystko sobie ogarniałem, gdzie jak teraz na to patrzę, był to może błąd, że nie wziąłem sobie trenera, bo i złapałem kontuzję barków i odcinka lędźwiowego i to dosyć poważną, gdzie no nie mogłem po prostu na to, no, do toalety chodzić o własnych siłach.
Mhm.
Do tego jeszcze była praca fizyczna po 8-10 godzin na budowie, później trening 2-3 godziny i to wszystko się tak,
No okej, chodziłeś na tą siłownię, no ale wiele osób chodzi na siłownię, że tak powiem, robi rzeźbę. Ja na razie robię masę, spokojnie, więc mam nadzieję, że kiedyś przyjdzie ten czas, kiedy będę chciał
jak coś to zapraszam, zrobimy co trzeba.
wyrzeźbić. To będziemy też rozmawiać o tym, że jesteś trenerem personalnym, ale kiedy stwierdziłeś, że chcę zrobić ze swojego ciała to, żeby dziewczyny patrzyły, podziwiały i zazdrościły?
Mhm. Tak. Mhm. Znaczy tak.
Znaczy, może dziewczyny nie, ale partnerzy tych dziewczyn.
Aha, to było tak. 2015 rok cały przepracowany na siłowni, mega amatorsko, jeszcze z imprezkami. 16 tak samo, 17 prawie cały tak samo. Pod koniec czy w połowie 2017 roku poszedłem do trenera do Opola tutaj, żeby po prostu spojrzał na mnie i ocenił tą sylwetkę, czy się nadaje pod zawody. Ważyłem 70 chyba 3 kilo wtedy, no taki chudy, chudy szczurek byłem, ale gdzieś tam już ludzie z boku mówili, dobra ta sylwetka, może warto się sprawdzić. Ja też no już między tym 2015 a 2017 rokiem jeździłem po zawodach, też oglądałem zawodników, czy tutaj na Śląsku, jakby Mistrzostwa Śląska i to już mi dało gdzieś tam taką zajawkę do tego, nie?
Mhm.
Poszedłem do trenera, powiedział mi, No u Ciebie nawet nie ma jeszcze żyłki na bicepsie, trzeba Cię porządnie dociąć, nie? Czyli mocna redukcja, żeby widzieć, co tam siedzi, ile faktycznie tego mięśnia jest zbudowanego.
Ważąc 70 parę kilo, trzeba było ci jeszcze dociąć, tak?
75 chyba było, czy no jeszcze trochę dociąć. Sylwetka nie była jakaś mega ulana, ale no jednak, żeby widzieć, co tam się kryje pod jeszcze tymi resztkami tłuszczu, trzeba było mocniej dociąć trochę, nie? Także redukcja i była decyzja o tym, że jednak wystartuję w debiutach w lutym 2018 roku, nie? No i to już ja byłem mega, mega szczęśliwy, że no coś już się tam dzieje, nie? Że już jest ten trener, że już ta pierwsza redukcja, że już ta pierwsza dieta, pierwszy ułożony trening. I co? I debiuty w 2018 to były pierwszy pokaz na scenie, nie?
Które miejsce?
Czwarte na 20 chyba 6 zawodników wtedy było.
I to było lokalnie? To było w Krakowie.
W Krakowie. W Krakowie, tak. Wszyscy z Polski mogli startować, nie?
Mhm. Zapytam, bo może mi to uciec, jaki jest twój poziom tkanki tłuszczowej na tą chwilę?
Na tą chwilę myślę, że
Bo rozumiem, że to mierzysz i to sprawdzasz.
nie, to tak wzrokowo można ocenić.
Mhm.
Wzrokowo to na ten moment, gdzie teraz około 4000 kalorii, jakieś 2,5 miesiąca po zawodach to mam jakieś 10, może 12% tak, nie?
To jest dużo?
To nie jest dużo. Kratka jest widoczna, żyły <laughs> są widoczne, także to jest ok, tak.
Czyli to jest okej. Wróćmy, czwarte miejsce i wtedy co? Zapala się taka lampka.
Tak, wtedy szczerze popłakałem się, jak zszedłem ze sceny, bo no i rodzice byli wtedy na tych zawodach, pełna sala ludzi. Ja widząc zawodników na scenie, ja myślę, no co ja tu robię, tak? Wszyscy więksi, napompowani. Ja się wydawałem, no patrząc na siebie, no mały, nie? Ale tutaj na szczęście w tej kategorii rozmiar nie ma takiego znaczenia. Wiadomo, na pewnym poziomie już ten rozmiar będzie ważny, ale jeśli chodzi o debiuty, to ten całokształt sylwetki, taki ogólny look, tak?
O dziwo, rozmiar nie ma znaczenia.
To jest sylwetka plażowa, my mamy, na nas się ma dobrze patrzeć. Mamy mieć dobre proporcje, barki szerokie, do wąskiej talii. Było wtedy mega mocne docięcie, nie? Nie było tego rozmiaru, ale było mega mocne docięcie, nie?
Mhm.
Czyli ten procent tkanki tłuszczowej był naprawdę niski.
Powiedz mi, twoja praca na siłowni to nie jest praca chyba nad siłą, tylko nad sylwetką. Inaczej pracuje na siłowni człowiek, który chce wycisnąć więcej, najwięcej, że tak powiem, chce bić rekordy bądź chce osiągać sukcesy, nie wiem, w sportach, podnosząc ciężary.
Tak.
Twoja praca wygląda troszeczkę, znaczy podejrzewam, że zgoła inaczej.
Tak, tutaj trening jest na pewno ciężki, na pewno ten bodziec ciężaru jest ważny, żeby rozwijać tą muskulaturę, ale nie kosztem techniki. Tak? To jest, jeśli już tracimy to czucie mięśniowe, widzimy, że pozycja nam się jakoś dziwnie wykrzywia, czy to przy wyciskaniu na ławce, tak? To wtedy już za bardzo nie ma sensu, jest większe ryzyko kontuzji i no, czasami wolę dać 50 kg mniej, na spokojnie wyczuć ten mięsień niż szarpać, nie? Bo to, mówię, ja nie mam na zawodach podnieść 200 kg na klatkę, ja mam się pokazać z jak najlepszej strony moją sylwetką, nie? Także
Czy są jakieś podczas tych zawodów jakieś specjalne pozy, gesty? Wielu mężczyzn często śmieje się albo nagrywa jakieś TikToki bądź inne filmy, wrzuca, parodiując osoby, które wychodzą na scenę, ale rozumiem, że to nie jest takie łatwe po prostu wyjść i stanąć, tylko trzeba przybrać odpowiednią sylwetkę.
to tak. Tutaj jeśli chodzi o trening pozowania, jest to w okresie przygotowań do zawodów moim zdaniem jeszcze trochę cięższe niż sam trening siłowy, bo normalnie dobrze jakby to wyglądało tak, że już w okresie masowym trenujemy sobie to pozowanie, tylko że no, szczerze nie zawsze nam się chce, nie? To by było perfekt, kiedy ja już teraz sobie pozuję po każdym treningu, no ale wiadomo, czasowo też to nie jest zawsze idealnie.
No ale to nie jest tak, że w domu jest lustro i sobie tam człowiek...
Tak, czasami oczywiście gdzieś tam przed lustrem sobie popozuję, ale naprawdę ta prezencja jest ważna i ten trening pozowania nie jest taki prosty, jak się może wydawać, nie? My musimy około 15 sekund wytrzymać w danej pozie, gdzie na redukcji w okresie, nie wiem, 2, 3, 4 tygodni do zawodów, no już nie mamy na tyle sił, żeby jeszcze po treningu siłowym tyle pozować. No ale tutaj no, wszystko w głowie siedzi, tak? Trzeba pójść zrobić robotę.
Jest jakiś specjalny trener, który pokazuje, czy to się na YouTubie ogląda tutoriale i...
Tak, mam trenera. Znaczy tak, pierwsze moje pozowania do debiutów to było patrzenie właśnie na YouTube, na <laughs> zawodników z tej samej kategorii i szlifowanie tego, szlifowanie, szlifowanie, aż ten taniec się pojawił. Tutaj też zrobiła trema niefajną sprawę na debiutach, bo ja wyszedłem na scenę i mnie jakby zamroziło, nie? Było mega dużo osób, to jeszcze było przed COVID-em, pełno aparatu, wszystkiego.
Mhm.
Było mega ciężko utrzymać uśmiech, tak, na scenie, a to też było mega ważne, nie?
A czy ma dla ciebie to znaczenie, że wychodząc na tą scenę patrzą na ciebie zarówno mężczyźni i kobiety? Czy to wolisz na przykład, jak jest więcej kobiet, a mniej mężczyzn? Czy to ma jakiekolwiek znaczenie?
Znaczy wtedy jak wychodzę na scenę, to ja staram się patrzeć na sędziów, nie? Nie za bardzo, żeby się rozpraszać tam widownią.
Mhm.
Oczywiście było coś takiego, że teraz jak wychodzę na zawody, znów po prawie dwuletniej przerwie, czy już więcej nawet, znów mnie ta trema dopadła na pierwszym wyjściu w tamtym roku w październiku. Ale trener siedział na siłowni, krzyczał, dopingował, tak, czy rodzice byli też na widowni. Popatrzyłem na nich, I już od razu trochę lżej się też zrobiło, nie?
Kiedy będą zawody, do których przygotowujesz się, które są w tym sezonie dla ciebie tym głównym celem, bo to jest chyba Madryt, tak?
Także
To jest Hiszpania?
Hiszpania, Hiszpania, tak, tak, tak.
A, Hiszpania. I jeszcze miejsca nie ma wskazane.
Miejsca nie ma jeszcze dokładnie wskazanego. I teraz tak, przed tą Hiszpanią są zawody jeszcze Federacji NPC tutaj w Polsce, w Warszawie, gdzie chciałbym tam powalczyć o kartę Pro. Też się będziemy z trenerem o to starać.
Co to jest za karta i co ona daje?
Karta daje właśnie możliwość startowania już z zawodnikami jakby topowymi z całego świata, nie?
A są takie nazwiska, no przepraszam, ale no nie siedzę w tej branży, są takie nazwiska, które, no nie wiem, oddziałują na was, tak jak na miłośników futbolu, że na przykład to jest Messi kulturystyki, to jest Ronaldo kulturystyki.
Jeremy Buendia na pewno topowy zawodnik. Chris Bumstead, ale to już w tej klasycznej bardziej sylwetce. No jest tych zawodników Olimpii trochę.
Czyli w waszej, że tak powiem, środowisku są takie głośne nazwiska.
Tak, tak, tak. No.
I oni się czym wyróżniają? Budową, w sensie masą, stylem pozowania?
To są już zawodnicy jakby Olimpii, tych najważniejszych zawodów na świecie. No tu już jest wszystko i ta masa mięśniowa, prezencja sceniczna, to już jest prawdziwa sztuka tam, nie? Wiadomo, to też lata, lata doświadczenia.
Czyli co, w YouTubie wpisując sobie te nazwiska i zawody, wtedy można zobaczyć, jak oni się prezentują i jak wygląda ta tak zwana sztuka.
Tak. Tak, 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 tak.
Hmm?
No i od nich gdzieś te ruchy też podpatrzeć, nie? Także no staramy się
To jest taki wzór, do którego dążysz.
wzorować na najlepszych. Też ta karta Pro w tej federacji NPC z czasem może mi dać możliwość wystartowania na takich zawodach Olimpia, gdzie myślę, no jest to marzenie każdego zawodnika, no ale to jeszcze długa droga, nie?
Mhm. Czy bycie kulturystą to jest zawód, czy to jest kosztowne hobby?
No jest to bardzo kosztowne hobby, nie? To tutaj jak chodzi o Polskę, to
Nie ma tak, że otwierają się kontrakty reklamowe, że zabijają się firmy po to, żeby...
nie ma... Nie, nie. Jest to mało medialne jeszcze, nie ma tego w telewizji, w radiu, a naprawdę polscy zawodnicy mają mega dobre osiągnięcia w kulturystyce, czy zawodniczki w bikini, nie? Gdyby tak popatrzeć, no to gdzie Polska jest na zawodach, tam są medale, nie?
Z czego to wynika, że to nie jest tak medialne? Choć podejrzewam, że takie zawody są widowiskowe, że ci ludzie przychodzą, żyją tymi zawodami. Z czego to wynika, jak myślisz? No bo Arnold Schwarzenegger wypłynął na kulturystyce, tak? On na początku też był i zajmował się tą dziedziną życia.
Tak.
Chyba Sylvester Stallone również. Nie jestem przekonany, ale tak mi się wydaje.
Nie wiem dokładnie.
Więc co, twoje drogi będą prowadzić do Hollywood? O, już tak wybiegliśmy.
Znaczy, to jest bardzo długa droga i bardzo kosztowna droga, nie?
Mhm.
Tutaj naprawdę takie wyjazdy czy za granicę na zawody, to wszystko idzie z własnej kieszeni. Oczywiście nie ma co narzekać, bo my się sami na to godzimy. Ja tu absolutnie nie oczekuję od nikogo, żeby mi sponsorował to, tak?
Współczucia?
Jeśli ktoś się znajdzie, super, chce mi pomóc, fajnie, ale absolutnie żadnych zbiórek nie chcę tutaj urządzać, bo to jest moje hobby, tak? No sam się na to godzę, tak? Jeśli ktoś będzie chciał, fajnie. Ale na pewno więcej w to wkładam, niż z tego wyciągam, nie?
Co jest twoim marzeniem, jeśli chodzi o kulturystykę? Takim marzeniem, marzeniem.
No na pewno ten medal złoty Mistrzostw Świata, nie? Karta Pro, no i start na jakichś większych zawodach, porównanie się z tymi topowymi zawodnikami, nie?
Czyli co, Stany Zjednoczone. Bo wydaje mi się, że tam ta kulturystyka chyba jest najbardziej, jeśli chodzi o branżę, rozwinięta.
Tak, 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 tak. Stany na pewno, tam na pewno klimat już tych siłowni, tego wszystkiego, ta cała otoczka, to musi być coś pięknego, nie? Dla miłośników <laughs> tego sportu to, no to jest to marzenie, nie? Także
To porozmawiajmy teraz o twoim takim życiu codziennym. Co mnie przeraziło, co mnie po prostu troszeczkę zdemotywowało, czytając rozmowę z tobą, że ty powiedziałeś, że musiałeś ograniczyć imprezy.
tak. <laughs>
No, to chyba jest najsmutniejszy element życia człowieka, który zajmuje się tym sportem. Co to znaczy ograniczyć imprezy?
Ograniczyć imprezy to znaczy, że w takim okresie przygotowań,
Nie po to chyba rzeźbisz, robisz sylwetkę, żeby nie iść do klubu i żeby nie robić wrażenia na dziewczynach.
znaczy, o. <laughs>
Czyli jednak pojawił się temat, który
Znaczy tak, to jest na pewno fajne, nie?
no jest fajny.
Jest fajne, bo jak ktoś mi powie, no słuchaj,
Myślę, że 90, może 85% facetów, którzy spędzają czas na siłowni, nie robi po to, żeby stanąć przed lustrem w domu i powiedzieć, ale mi tutaj żyłka wyszła na bicepsie, ale jestem wyrzeźbiony, tylko po to, żeby ubrać obcisłą, fajną koszuleczkę, spodnie, które podkreślają również sylwetkę i iść na przykład do jednego
tak, tak, tylko trzeba tak odróżnić przygotowania, trzeba odróżnić zawodnika od typowego Kowalskiego, tak? Jeśli chodzi o przygotowania do zawodów, ja muszę te imprezy ograniczyć do minimum. Tutaj każdy dzień na przykład regeneracji jest ważny. Na niskiej kaloryce, na redukcji, gdzie jest zajazd treningowy, zajazd cardio.
w takiej loży leci muzyczka, tutaj ja się regeneruję.
Jak najbardziej, nie? Jak najbardziej. Do pewnego momentu, tak.
Ja to tak widzę.
Do pewnego, pierwszy etap redukcji jak najbardziej. Poszedłem, byłem na festiwalu jeszcze w wakacje w Chorzowie, gdzie też tam no 50 Nie jedna pykła, no ale wiedziałem, że mam jeszcze 3 miesiące <laughs> do zawodów i jeszcze mogłem sobie na to lekko pozwolić, nie?
Mhm.
Ale już im dalej, im bliżej zawodów, no tym już trzeba skupić się, fokus na zawodach, nie? Bo
Czyli co, 23 sen, wstanie o godzinie 6. Jak wygląda taki dzień, tydzień przed zawodami?
tak, szósta, piąta.
Bo taki dzień zwykły to podejrzewam, że on od naszych dni różni się, ale podejrzewam, że pewnie jest jakiś rygor siłowni i tak dalej, ale ten dzień, ten tydzień przed zawodami to jest pewnie co do minuty, co do godziny wyliczony.
Mhm. Tak, ale jeszcze tu jakbym mógł wrócić do tego pierwszego, tak, do imprez, bo wiadomo, no każdy chciałby mieć tą sylwetkę i chodzić sobie na imprezy, tylko trzeba sobie zdać sprawę z tego, że
Mhm. Czyli do imprez. No bo ja zacząłem z drugiej strony. Ja chodzę na imprezy, robię masę, a o rzeźbie pomyślę później.
da się to zrobić tak, że normalnie sobie w sobotę idziemy na imprezę i trzymać tą sylwetkę, tylko przepracujmy ten tydzień na 100%, w weekend sobie zluzujmy, ale teraz, gdy przychodzi do mnie osoba gdzieś tam 30% tkanki tłuszczowej i ona by chciała zacząć dietę, no ale w weekend piwkować, oczywiście da się to zrobić, przeciągnie się ta forma w czasie, tylko najgorsze jest no, to osiągnięcie tej formy.
Mhm.
Tutaj czasami trzeba się zaprzeć, powiedzieć nie, osiągnę ten cel, nie wiem, dla kogoś <laughs> będzie celem właśnie ten six-pack, kratka na brzuchu, osiągniemy to i później już utrzymanie tego będzie łatwiejsze jakby, nie? Bo zaglądamy w lustro, no dzisiaj jesteśmy trochę bardziej zamgleni, sylwetka trochę mocniej dostała.
Powiedziałeś o ważnej rzeczy, to chciałbym króciutko kontynuować. Jaki alkohol najbardziej przeszkadza w budowie sylwetki?
Na pewno mieszanie jakichś kolorowych trunków, nie? Jak już jakiś podopieczny chce się napić, to mówię czystą, czystą wal <laughs> i spoko, nie?
Okej.
Ale
Oczywiście informujemy, że spożywanie alkoholu jest absolutnie naganne i złe, ale to tylko tak dla mojej wiedzy, bo zbliża się weekend, więc chciałem się dowiedzieć.
oczywiście, że tak. Tak.
Jeszcze wróćmy do tego tygodnia, bo kończąc będę pytał o twój zawód, bo jesteś trenerem personalnym, ale tydzień przed zawodami polega na takim ścisłym reżimie, takim, że otwierasz lodówkę, patrzysz na to, co mógłbyś zjeść i ją zamykasz?
Mhm. Znaczy tak, tutaj ostatni tydzień w zależności jak wyglądamy, jak nasza sylwetka wygląda. Tutaj już są zmiany jakby z dnia na dzień też, nie? Ja jestem w stałym kontakcie z trenerem. Były dni, kiedy trener chciał zdjęcie po każdym moim posiłku. Pytał, jak z moim sikaniem, jak ze spaniem było, czyli stała kontrola, bo w tym ostatnim tygodniu Przez to odwadnianie, nawadnianie, można tą sylwetkę albo jeszcze mocniej zepsuć, albo jeszcze mocniej poprawić, nie?
Mhm.
Także tutaj stały kontakt z trenerem jest mega ważny, bo my już nie zaglądamy wtedy tak rzetelnie na swoją sylwetkę, nie jestem w stanie tego tak ocenić. Ja w ostatnim tygodniu mi się wydaje, że ja jestem ciągle jeszcze jakby w słabej formie, to już wszystko też w głowie siedzi, nie? Dlatego to oko trenera i zaufanie do niego jest mega ważne, nie?
Pełnisz jeszcze funkcję i jesteś trenerem personalnym. Czy osoby, które do ciebie przychodzą, które z tobą się kontaktują, mierzysz trochę swoją miarą i patrzysz, mówisz, no jakby popracował, to mógł być z tego niezły zawodnik.
Tak, już był taki chłopak, <laughs> 15 lat ma teraz, który naprawdę ma szeroką obręcz barkową, fajną, wąską talię i powiedziałem, no jak przepracujesz dobrze parę lat, na razie baw się tym sportem, nie trzymaj gdzieś tam mega ścisłej diety, bo wiadomo, chcesz, trzymaj sobie, ale
Pytanie, czy w takim wieku ta ścisła dieta jest zdrowa?
właśnie, tutaj też świrowanie, liczenie ziarenka ryżu co do grama też będzie złe dla niego. To jest okres, gdzie też się zaczynają jakieś imprezki, tak? Wyjścia ze znajomymi na miasto i to też później te relacje przez takie trzymanie 100% tej diety też cierpią, nie?
Mhm.
Bo ja nie zjem z dziewczyną naleśnika, nie zjem z dziewczyną pizzy, a to jeszcze nie jest ten wiek, gdzie by sobie aż tak ograniczać, nie? Jeśli przepracuj teraz sobie, ucz się treningu, ucz się techniki, podstawowe zasady odżywiania, ale na trzymanie 100% michy jeszcze przyjdzie czas, nie?
To teraz mam drugie pytanie z odrębnej kategorii osób, które przychodzą na siłownię. Czy kiedykolwiek z kogoś zrezygnowałeś? Nie na takiej zasadzie, że ta osoba przestała do ciebie przychodzić, tylko popatrzyłeś i powiedziałeś, no nie, no z tego nie zrobimy nic, absolutnie.
Nie, nie, nie. Jeszcze takiego przypadku nie było, bo mówię, no z każdego da się wyciągnąć, nie? Tylko jeden, tak jak już mówiłem, jeden zaczyna od na przykład 30 kg nadwagi i mu osiągnięcie tej kratki na brzuchu, jeśli taką chce, zajmie, nie wiem, rok, dwa, może trzy, zależy ile się przyłoży, nie?
Mhm.
Przychodzi do mnie osoba, nie wiem, ma 5 kilo, gdzieś tam lekką oponkę, no to jesteśmy w stanie 12-16 tygodni naprawdę dobrą formę zrobić, nie? Jeśli ta osoba naprawdę będzie systematycznie i cierpliwie pracować, nie? Bo przychodzi do mnie, dajmy na to, chłopak, który ma trójkę dzieci, rodzinę i może sobie pozwolić tylko na dwa treningi w tygodniu i ja go całkowicie rozumiem, tak? Ale on trenując dwa razy w tygodniu, on tak czy tak z miesiąca na miesiąc będzie lepszy, nie?
A przyjdzie do mnie chłopak, nie ma rodziny, tylko siłownia, możemy zrobić 5 treningów w tygodniu i u niego ten efekt będzie dużo szybszy, nie? Także ten styl życia też będzie miał znaczenie, jeśli chodzi o progres na siłowni, bo nie każdy jakby ma tutaj ustawione życie pod siłownię, nie? Ja to też całkowicie rozumiem, nie każdy musi mieć na tym punkcie świra i jasne, tylko żeby sobie zdać sprawę, nie patrzeć na innych, że on zrobił progres 16 tygodni, ja potrzebuję na to całego roku, nie? Żeby stracić tyle samo kilo, co on, nie? Bo ty nie możesz sobie pozwolić na cardio 5 razy w tygodniu, on tak, bo nie ma więcej nic do roboty poza pracą swoją, nie?
No tak.
Także
Kratkę zawsze można mieć, czy to w ręku, czy
tak.
to na brzuchu. To tylko i wyłącznie zależy od nas. Dziś o fitnessie, o kulturystyce rozmawialiśmy z brązowym medalistą Mistrzostw Świata w kulturystyce i fitnessie, Mateuszem Pampuchem. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję.